O Jezu, ale to była ciężka noc. Okej, welcome guys, z tej strony Ven, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Academia na moim kanale. Tu głodny jestem, Jezu. Cześć szoki. Cześć szoki. Cześć wam wszystkim.
Co ci się na tej głowie stało?
Co jest? B, B,
Co, cześć
Wen.
B.
wam, co jest?
Ty!
Wen.
Dlaczego ty...
Co wam chodzi?
Mały!
Ale o co ci?
Co to ma znaczyć?
Dlaczego masz zielone
Ale co?
Spokojnie.
włosy?
Jakie co? Czekaj. No co?
Czwarta osoba już w sumie.
Najpierw koszula, potem włosy.
Co jest?
Wiesz, co ci powiem?
Ale o co ci chodzi? No koszulę kup... Ale nie mam zielonych włosów!
Zamorduję cię!
Masz zielone włosy, debilu!
Daltonistą nie jestem.
Nie mam, debilu!
Widzisz?
Czekaj, mam zielone włosy?
No to chodź ten.
Masz zielone włosy.
To chodź do tego.
Mam zielone włosy?
Chodź do łazienki.
Chyba tak.
Chodź, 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 chodź.
Mam zielone włosy?
Tak.
Chodź do łazienki.
Mam zielone włosy?
Absolutnie zielone.
Mam zielone włosy?
Masz!
Jezus Maria! Co?
Chodź, chodź, proszę bardzo. Zapraszam.
Czekaj, teraz takie. Co jest? Czemu mam zielone włosy?
Mówiłem.
Co masz?
Myślisz, że co, że... Ja rozumiem, że ja bym ciebie wkręcał, ale no po wszystkich byś raczej tego się nie spodziewał.
Chwila, moment. Czemu mnie przefarbowałeś? Ty.
Ja bym cię przefarbował, debilu!
Tak, żebyś mieć powód mnie zabicia.
O, dawno chciałem cię zabić, ale teraz jak mi tak mówisz, o ty.
Nie, nie bijcie się,
Hoku,
Hoku,
czekajcie!
spokojnie, spokojnie,
nie.
Czekajcie!
spokojnie.
No słuchajcie.
Może to ty na tych w ramach zemsty za włosy.
Ja?
No!
Za co?
No za włosy zielone.
Nie.
Ej, w sumie to było nawet logiczne.
No. Nie rozumiem.
Ej, w sumie to jest nie o
Ale tak to jeszcze raz. Okej, welcome guys, z tej strony niestety zielony Ven, witam was w kończyku Minecraft Academia na moim kanale. Kto mi przefarbował włosy na zielono?
Ventus Minecraftus to jest, to nie jest Ven, tylko Ventus Minecraftus.
Nie, jestem Ven Minecraft.
Dokładnie. Mówi Neteus.
Nie, Ventus Minecraftus.
Mówi Neteus.
Neteus, Jędrkus, Hokusz,
Ventrus. Focus.
Co?
Siekierus, Szokus, Mentus.
Focus. Ventus.
No, ej, ktoś jeszcze jest w akademiku?
Mentus.
Gdzie jest Mokus?
A gdzie jest Smokus?
Mokus!
Smokus! Czekajcie, czekajcie, może się przebiorę, okej?
Smoku!
Dobra.
O Jezu, dobra.
Okej.
Czy kto mi... Może, ej, może, nie wiem, może ktoś to przefarbował mi, zostawił jakieś ślady czy coś? Nie wiem w sumie. Tutaj wezmę sobie ubranie jakieś, dobra. Pójdziecie, bo muszę się przebrać.
Nie zauważyłeś?
W
No,
Nie to
sensie...
ale o co chodzi?
zielony, to ślepy.
<laughs>
Ale o co chodzi?
No hejka.
A nic!
Ej, smoku!
A!
A!
Co jest?
Ja go też dopiero teraz zobaczyłem.
Ej, chwila! Przefarbowałeś mnie!
Ej!
No brawo, teraz zauważyłeś?
Nie, tylko nie, co?
C...
Nie.
Ta, piątka smoku! To był piękny plan!
Nie! Nie wierzę! Mój najlepszy
A!
Ha!
przyjaciel z teamu mnie przefarbował.
<laughs>
Nie, no ja se idę stąd.
To co?
Siemano, nie, nie, nie.
Pamiętasz, kto ostatnio cię... Kto mnie przefarbował?
Nie, nie, nie.
Pamiętasz chyba.
No sam się przefarbowałeś.
Nie!
Tak!
A co było dawno, dawno temu? Pamiętasz?
I kiedy?
Że ktoś mnie przefarbuje na dwukolorowy, kiedy chciałem na jeden kolor.
To nie
No to było Natek.
Teraz wyglądam, jakby ktoś mi narobił na włosy.
byłem ja? Nie, teraz wygląda, jakbyś miał całą tą stronę tak.
Ale ty przynajmniej nie wyglądasz jak jakiś starzec jak ja.
Alternatywki na ciebie lecą.
A ja muszę wyglądać jak on.
Poszukaj mi alternatywki, to będę szczęśliwy.
Nie, nie, czekajcie.
Okej.
To się da zmyć, bo to jest farba.
Wiecie co? Brakuje tutaj
Czekaj,
Nie, to
tylko Ayumi.
Ja
nie da się zmyć.
czekajcie.
też tak mówiłem, Ven, spokojnie.
To się da zmyć.
Spokojnie, też tak mówiłem.
Nie da się.
Da się.
Nie da się.
Da się.
Ta, może
Nie da.
Da się.
jeszcze zaraz powiecie, że cały nasz akademik ma sobie przefarbować włosy na zielono, co?
Lepiej to powtórz to jeszcze raz, Jędrek, co?
Może zaraz będzie coś takiego, że każdy będzie wszystkim farbował włosy na zielono, co?
O nie, zabiję każdego, kto tak zrobi.
Ja zielone włosy? Nie, wypraszam sobie.
Ja też.
Ale chociaż na mnie to nie zadziała, bo to i tak mi się odfarbuje na
I dobrze.
Ale, nie no, wiesz, kupimy farbę do metalu i będziesz miał zielone, więc...
srebrny. A, no chyba, że.
Ale...
Ej, nigdy nie próbowałem.
No w sumie spróbuj. Ale czekajcie, tak logicznie myśląc, jeżeli to jest Jędrek, jeżeli to nie jest Natek, jeżeli to nie jest Shikera, jeżeli to nie jest Hoku, jeżeli to nie jest Szoki, jeżeli to nie jest Mentos, jeżeli to nie jest...
Hehe.
On jest.
Nie.
Nie, to nie jest smoko, on by czegoś takiego nie zrobił.
Nie, on jest za miły.
Nie. On jest, no.
Kto to mógł zrobić? Czy ktoś nie kupował ostatnio żadnej farby zielonej? To mógł ostatnio kupić farbę zieloną.
Nie mam pojęcia.
Bo nie, pamiętam, że ktoś coś kupował.
Ja też właśnie ja pamiętam, że wtedy jak wyrwaliśmy się z lekcji, a ktoś na nas chciał nakablować.
No właśnie.
Ten konfident.
No to właśnie, wy powinniście się uczyć. Ja wam już tutaj szukam paragrafu. Moi drodzy, posłuchajcie.
Wiesz co, ja...
Według
Dobra, zamknij się!
księga
Idź z tymi
Ale
paragraf
paragrafami.
wiesz, o co chodzi?
18 przez A przez B od dyrektora myśli jest tutaj
Chodzi o to, że taka trochę beka z ciebie. Zamknij się,
No właśnie.
napisane, że uczniowie klasy pierwszej.
naprawdę, beka z ciebie. Zamknij się, zamknij się. Zamknij się.
Skończ z tymi paragrafami.
No przepraszam, okej, to inny.
Zabiję cię zaraz.
To zasada pierwsza szkoła.
Zamknij się!
Ała, nie bij mnie!
Się!
Idź.
Ała!
Dobra.
A!
No.
Natek, jak to już nawet Ayumi zrywa się z lekcji, a
Właśnie, ona się zerwała. A ty co?
no właśnie, ej, ej.
Paragraf 18 kodeksu karnego.
I
Zamknij się!
Ała!
się!
Wiesz co?
Nie bij mnie! A, na Mentos mnie walnął!
Dobra, powiem tak, jeżeli nie
To akurat normalne.
Ja się nie broni.
mamy pomysłu, kto to mógł zrobić, to ja proponuję pójść na lekcję.
O, a wiesz, co jeszcze każe iść na lekcję? Paragraf 18 kodeksu.
Cicho!
Ała,
Hej.
Cicho!
co?
Dobra.
Nie bij!
W sumie, wiesz co, Ven, mi się nie chce iść na lekcję.
Chodźmy.
Ja idę.
Czemu?
Nie chce mi się.
Dobra, no to...
Wagary!
Ja idę!
A, no to... No to...
Ja jestem w piżamie, ja też nie idę.
Idę się ubrać!
Jezu, ja bym poszedł z tym na lekcję, bo...
Damski kibel! Transformacja!
Jezu. Ja sobie poszedł na lekcję, bo... A, dawno nie było. Jestem ciekaw, jak nauczyciele na to zareagowali.
Ven! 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 <laughs>
Ven!
Co?
Ale właśnie dzisiaj mamy znowu tylko z tymi debilami.
O bo... Czekajcie, bo dostałem jakąś wiadomość,
Jaką?
O.
że mam się przebrać w strój bohaterski. Jestem zwolniony z zajęć.
Co?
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 Przez kogo niby? Jesteś zwolniony?
No, nie wiem, jakiś nieznajomy numer napisał do mnie SMS. Masz się przebrać w strój bohaterski i masz odwołane lekcje przez najbliższe 2 tygodnie.
Nie, nie. Nie, ty idziesz ze mną na
Też tak chcę.
Ile?
Ile?
lekcję, idziesz ze mną na lekcję, idziesz na lekcję.
Nie, nie idę.
Ze mną idziesz, chodź.
Nie.
Oni.
No to jeżeli tak to wygląda, no to wy se idźcie na lekcję.
Ej, no!
Kto idzie, ten idzie.
No we. Ja ci zaraz dam!
No i
Paragraf 18 kodeksu karnego mów.
ja mam
Zaraz ciebie zepchnę i wylądujesz tam na dole.
Nie zepniesz.
Won!
Aaaa!
Na...
No, jednego z głowy. Jeżeli dostałem SMS, no to ja i wyjdziecie sobie do szkoły.
Co ja to zrobi?
Trzymajcie się, papa. No, co może być ciekawe, widzowie? Okej, pora iść na przygodę. O Boże, już założyłem ten strój. Dziwny był, powiem wam, widzowie, że ten strój włosy fest <laughs> nieźle wyglądają, bo cały strój jest czerwony, a tu nagle zielone włosy. No nie, nie, nie. Powiem wam, widzowie, tak, że jestem ciekawy, co to jest za nieznany numer, bo nigdy do tego numeru SMS-a w sumie dostałem. Powiem wam, że zastanawiam się, kto mógł do mnie napisać, że mam brać strój. Bo tak, czekaj, jedyna osoba, jakie mogły do mnie napisać, to jest Mati, Zeus, Wintma. W sumie by to był Crimson, w sumie Crimson Riot to widziałem, jak przypływa z tą nową nauczycielką, ale po co on by miał przypływać tutaj na wyspę, skoro
Ale dobra, co pis. O!
Crimson Riot?
Witaj. Witaj, witaj. Co się stało z włosami?
Ktoś mnie przefarbował. Ktoś mnie w nocy na cicha zawziął, przefarbował na zielono i tak zostało.
Powiedz ci coś?
No.
Nie pasuje to do ciebie.
Wiem, dlatego nie wiem, kto to zrobi, ale się tej osobie zemszczę i przefarbuję ją na czerwono, dobra?
Dobra, stoi.
Okej.
Dobra, wracając, macie bardzo dobrą pizzę, czego jej nie skończyliście jeść?
Znaczy ją kupiliśmy i zostawiliśmy dla reszty klasy.
A, no to już prawie sam zjadłem.
A dobra, pytanie, ale czemu pan przypłynął tutaj?
Żeby cię trenować do turnieju.
Co? Jakiego turnieju?
Tego, który będzie już za niedługo.
Jaki turniej za niedługo? Co? Nie przypominam sobie nic. Jakiś turniej? No nie wiem, może Mati coś mówiłem, wtedy na lekcji nie było.
To bardzo możliwe.
Bardzo możliwe. W sumie wtedy przed panem uciekłem, więc...
No właśnie zdziwiło mnie troszeczkę twoje zachowanie, ale...
No jakby nie spodziewałem się, że pan tutaj przyjdzie tutaj na wyspę. Będzie pan miał taką propozycję do mnie. Ale dobrze, mogę pójść, żeby pan mnie szkolił, tylko... Czemu pan tak zależy, żebym to wygrał?
Bo tak jak ci mówiłem, pamiętasz tę sytuację z wybuchu?
Nic nie pamiętam z tego. Pamiętam tylko, że byłem cały zakrwawiony i walnąłem o ziemię i obudziłem i jakoś miałem przebłyskę i szliśmy do szpitala.
Jeśli... Dobrze, czyli nie pamiętasz, co się działo wtedy.
No nie, pamiętam tylko tyle, że był wybuch, ja padłem plaskiem na ziemię i obudziłem się w szpitalu.
Tak, tak. Tak, bo cię zaprowadziłem do tego szpitala, ale to mniej ważne.
Mhm.
Ważne, że jesteś cały. Jakby ci to powiedzieć, nie wiem, czy pamiętasz, ale wybrałem cię na mojego zastępcę.
Mhm. Co? Jak to?
A, czyli ty tego nie pamiętasz.
Czemu ja?
Nieważne. Dlatego, że masz moc podobną, a wręcz identyczną do mojej.
Mhm.
I masz jakby, nie wiem, zanim był wybuch, skoczyłeś przede mnie i ochroniłeś mnie swoją mocą.
Mhm. Mhm.
Przez to ucierpiałeś. Dlatego postanowiłem wybrać cię na mojego zastępcę.
No. Mhm.
Masz tą samą moc co ja, no i dlatego chcę cię trenować, żebyś wygrał ten turniej i tyle.
Okej. To jest ciekawe uzasadnienie i tutaj z tego turnieju będą brały udział tylko osoby z wyspy.
Wy też, z tego co mi wiadomo, wy i wyspa.
No tak, no z wyspy i my.
No tak.
O, no to... O, chyba przydałoby się przygotować, bo jak spotkam tego Natka, albo tego z wybuchami, albo tego Jędrko, no to chyba będzie trzeba być do...
No słyszałem o nim. Dlatego moc utwardzania przyda się ci bardzo, bardzo mocno.
Mhm. Dobrze, no to... Ma pan jakiś teren przygotowany do treningów, czy...
Wiesz co?
Mhm.
Dopiero co przyjechałem dzisiaj na tą wyspę, to sam co widziałeś.
Mhm.
Więc jeszcze nie mam przygotowanego.
Mhm.
Chyba że... Bo słyszałem, że w szkole jest bodajże tam chyba miejsce do treningów.
No tak, ale tam trzeba być pod opieką.
Skoro mówisz, że trzeba mieć opiekuna, to na dworze będziemy trenować.
No dobrze, no...
Jak jakieś tam miejsce potem znajdę, to zaczniemy przygotowania.
No. Dobrze, no to... Pora iść, żeby nikt nas z klasy nie zauważył. Zapraszam.
Jakby ci to powiedzieć, chyba nie wiem, gdzie są wszyscy, ale pewnie śpią, bo jest ranek, więc...
No to... No i do szkoły poszli, bo ich widzieliśmy i reagowali na moje...
<laughs> Jestem ciekawy ich reakcji, ale to kiedy indziej.
A, no to taka reakcja była. A właśnie, nagrywam, proszę pana. Jaki pan chce komentarz do serduszkowania?
Wiesz co?
Mhm.
Tutaj damy ci taki fajny komentarz jak zielone włosy to nie twój styl.
Zielone włosy to nie twój styl, to przypnę wam serduszko. Znaczy pan Crimson nawet przypnie wam serduszko. O Boże, dobra, no to chodźmy, wybierzemy jakieś miejsce. O Boże. O jest.
No nie narzekaj tak, człowiek.
Jak nie narzekaj. Tyle to było.
Tylko 20 kilometrów, spokojnie.
Tylko! O jest. Mój ten trening chociaż nie będzie taki męczący. A daleko jeszcze.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
O, w sumie ładny teren.
Dobra, odpocznij sobie minutka, dwie i robimy trening. Ja się w tym czasie przygotuję, ty też się przygotuj
Dobra. Dobra. O Boże.
i będziemy mogli zacząć.
Dobrze. Dobra. To pomyślmy. Kto mógł być takim dziadem, że mnie na zielono przefarbował? Kto mógł to być? Natek? Nie, on... Nie. On by nie chciał, żeby... Chociaż to było go w temacie. Hoku nie, bo by chciał mnie zamordować. Szoki nie. Nie, nie, Jędrek nie. A to szmata! Panie Crimson Rajocie!
Tak?
Będę mógł pod wieczór, bo będziemy tutaj kilka dni na tym treningu.
Coś takiego.
No to czy mogę wieczorem opuścić pole treningowe i na chwilę do akademiku iść?
Dobrze.
Dobrze, dobrze, bo... Już wiem, kto to zrobi. Ja tam osobę zemszczę się.
Dobra. Czas minął, czas na trening.
Tak? No. Dobrze. Ciężki to będzie trening, czy...
A co ty myślisz, że na turnieju to będziesz miał łatwych przeciwników?
I pomyślmy. Nie wiem, kto będzie brał udział w turnieju. Więc powiedzmy, że by przeszła jakoś cała klasa, to jakoś... No, są osoby łatwe typu, nie wiem, Lolcia, Ayumi, Szoki. Na pewno oni są łatwi, więc... No, na pewno będą łatwi przeciwnicy.
A jak spotkasz na przykład tego, co tam mówiłeś, że strzela, czy co to tam?
Chodzi o tego Bakugo.
No, coś takiego.
No to wtedy improwizacja.
No, coś mi się zdaje, że to nie wyjdzie, ale jak chcesz.
No to... Chyba pora wziąć się za trening.
Tak. Pierwsze, co zrobimy, to jest wzmocnienie twoich mięśni.
Mhm. Tak.
Widzisz to drzewo?
To?
Tak.
No widzę. O, to muszę tutaj to zniszczyć rzeczy i mam to. O, dobrze.
Masz bić to drzewo.
Czy oby na pewno to jest dobre rozwiązanie?
Oczywiście.
No.
Masz aktywowaną moc w tym momencie.
No tak, mam.
Bij w to drzewo z całych sił.
Dobrze, to jeszcze trochę przesunę. Uff. Ile mam bić?
Dopóki nie opadniesz z sił.
Dobrze, no to... Raz, dwa, trzy i... A! A! Dam radę. Dam radę. Dam radę. Dam radę. To dam radę.
Dobra. Dobra.
O.
Tyle z tego. Teraz będzie kolejna część.
O. No.
Dobra.
O.
Zdezaktywuj moc.
Dobrze. A! A. O Jezu.
Dobra. Jak widzisz, zbliża się powoli wieczór.
Widzę.
A do tego jeszcze trochę czasu możemy potrenować.
Dobrze. O.
To teraz jakieś 1500 pompek.
O. Co?
1500.
O Jezu. Dobra.
Ja przez parę godzin robię po 5000.
Ile?
5000 w parę godzin.
Okej, dobrze. To ile miało ich być?
1500 razy.
O Boże, no to lecimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 1489, 1499, 4, 1500. Zrobiłem. O Boże.
Gratulacje. Teraz wstawaj i kolejna część ćwiczeń.
Już się dzień zrobił. O Boże.
To rzeczywiście, nawet nie zauważyłem kiedy. Dobra. Jesteś zmęczony?
Bardzo, ledwo mi płuca pracują.
To lecimy dalej.
O Boże. No.
Nie no dobra, odpocznij sobie, nie wiem, gdzieś tak 10 minut przerwy, tam parę minut, nie wiem.
O Boże. O.
I ćwiczymy dalej.
Dobrze.
Napij się tam wody, zjedz coś.
Dobrze. Napiję się. Boże, to jest męczące. O Boże. Czy pan tak kiedyś tak też trenował?
Znaczy, to co ci robię, to są jeszcze łatwe treningi. Ja miałem 3 razy gorsze.
Słucham!
Jak to?
No.
Jak to 3 razy łatwiejsze?
Bo ja miałem bo ja tak kazałem ci zrobić 1500, co nie?
No tak.
Ja miałem do zrobienia 10 tysięcy, ale z powtarzaniem co parę godzin.
A? O Boże. Tak pan miał, robi pan 10 tysięcy, a teraz robi pan 5 tysięcy.
I teraz robię po 5, bo już nie muszę robić po 10.
Jest pan bohaterem.
A i tak codziennie trenuję.
O Boże. A pan walczył w takim turnieju kiedyś.
Pamiętam kiedyś te czasy, kiedy tak.
I gdzie pan zaszedł?
Jakby ci to powiedzieć, byłem na drugim miejscu, prawie na pierwszym, gdyby nie przez jeden mały wypadek. Ale o tym wypadku powiem ci kiedy indziej.
Jaki? O, dobrze.
Dobra, wypoczęty?
Dobra, mogę iść wypoczęty, możemy dalej. No.
Nie wiem w sumie, co możemy zrobić, ale mam pomysł.
Tak?
Pływanie.
Co? Znaczy... Ale jak pływam?
Skoczysz do wody, będziesz pływać.
Mhm. O Boże. Ile mam pływać?
Nie wiem, tak... Nie wiem. Chodź.
Mhm.
Chodź tu za mną.
Tak.
Pokażę.
O Boże.
Dokładnie będziesz musiał pływać z tej wyspy aż po tamten brzeg, z tamtego brzegu do tej wyspy tak 5 razy.
Aha. 5 razy.
5 razy.
Dobra, no to... Słuchajcie, to spróbuję. Raz, dwa, trzy! Dobra, spokojnie. Dobra, lecę. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. O Boże. Jezu. To było gorsze niż te pompki. Naprawdę.
Gratulacje.
O Boże.
Mało osób sobie przepłynęło stąd do tamtąd, ale jestem z ciebie bardzo dumny, naprawdę.
O, dziękuję.
Powiem ci tak szczerze, że takich treningów z pływaniem nie miałem, ale dla ciebie będzie to korzystniejsze i zdrowsze.
O Boże.
Z tego co wiem, to chciałeś też wracać teraz do akademika, bo miałeś jedną sprawę do załatwienia.
Tak, miałem. Dlatego ja pójdę i wrócę do pana, dobrze?
Dobrze. A w sumie to nawet będzie jak lepiej sobie odpoczniesz w akademiku i jutro rano widzimy się tutaj.
A, tak. Dobrze, dobrze. Nie.
Na dalszej części treningu, więc dobranoc.
Tak. Dobranoc, dobranoc. Ayumi, ty szmot. Okej, Ayumi, tak się bawisz. Farbujesz mi włosy wieczorem. Bez żadnego słowa mieliśmy w tym samym czasie się przefarbować.
Oj, ty mała dziewczynko, pożałujesz tego, no to tak. Oj, słodko sobie śpisz, ci powiem. Ale koniec tego dobrego. Raz, dwa. Powrót na trening, Boże, jak ja dawno w sumie dzień nie trenowałem. O, dzień dobry, panie Crimson Riocie.
Witaj.
O.
Jak się czujesz?
Dobrze, wypoczęty i zamszczony. No.
Czekaj, co?
Nic, nic, możemy kontynuować trening?
Możemy, możemy.
Dobrze, no to... No to jaki plan treningowy?
Wracamy od tego samego co wczoraj. Uderzenie w drzewo.
O Boże, dobrze. A, czyli...
Ale tym razem na innym drzewie.
Oho, tak? O.
Bo tamte drzewo było troszkę niskie.
No było.
Dlatego masz tutaj drzewo przed sobą. Tą oto palmę.
Aha. Mhm.
I na tej palmie się będziemy trenować.
Na tej palmie?
Tak, na tej palmie.
O Boże, dobra. I w to drzewo nawalać.
Dobra. Tak, w to drzewo.
Dobra.
Tylko poczekaj.
Tak?
Jesteś przygotowany, odpoczęty na pewno, tak?
Tak, no wypoczęty.
To możemy zacząć trening.
Dobrze. Dam radę teraz. Nie dam się. Da!
Bardzo dobrze ci idzie. Oby tak dalej.
A co jest? Co jest?
Co się dzieje?
Ja mówię na czerwono. Co jest? Co jest? Czerwono widzę. Co jest? Co jest?
O nie, czerwone oczy.
Co to jest? Co to jest?
Nie, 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 niedobrze, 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 niedobrze.
Co? O co chodzi? O co chodzi?
Wracaj do akademika i odpocznij.
Czemu? Czemu wracać?
Nieważne. Wróć do akademika, odpocznij i zakończ nagrywanie.
Dobrze.
Zakończ nagrywanie i wracaj do akademika jak najszybciej.
Dobrze.
Odpocznij.
Dobrze. Widzowie, nie wiem, co się dzieje, ale dziękuję wam za odcinek. Ja byłem Ven, wy byliście Game Widownią. Na razie i pa pa.